Luz. Dobra, będę się wznosił.
Dobra, zbierajmy każdego do środka.
Do środka wnoszę.
Ta, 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 dobre, dobre, dobre. O kur... Właśnie coś. O, o, o. No ładnie. Jak? Jak?
Jakby, wiesz, jakby było trzeba tam coś, to napisz mi es em es a.
Jasne, oczywiście.
Ja, ja ogarnę, także... no.
O, to ci tu gaszę światło i dobranoc.
Spoko, na razie.
Buena noc, papa, hej, cześć.
Bye, bye.
Dzięki za nasiona jeszcze raz.
Wow! Zaczekaj! Uf, uf.
Chcesz pomóc? Boże, kochany.
Jak, y, Paris, jak poradzić sobie z tym, że znalazłem u ojca w szafie sztuczną cipę? No, radosny bądź, jest was dwóch w chacie w tym momencie, nie? Mówię oczywiście o cipie i o tobie. <laughs> Nie, żartuję, no co? No, to nic złego, to nic złego. Korzystaj, ile wlezie.
Obywatelu, proszę zjechać na pobocze.
dziesięć dziewięć?
Obywatelu!
dziewięć, dziesięć, osiemdziesiąt. Prowadzimy dziesięć, osiem, siedemdziesiąt jeden
Ja się poddaję, ja nie mogę z tymi katetami.
dwadzieścia to molo.
cztery plus jeden udzielimy wsparcia.
Nie, nie, Stanisław, nie, nie, nie zrobisz tego.
Megan! Ja żartuję.
Nie no dobra, teraz słuchaj, inaczej to rozwiązujemy.
Słuchaj, jak cię ple, to i tak nie będą wiedzieli, bo mam tłumik.
A co, tylko ze sprzętem jesteś taki kozak?
Ale masz sterczące sutki. Bo za dużo estrogenu było ładowane przed Mm.
Podobasz mi się. Nie, słuchaj. <laughs> Słuchaj, możemy iść tutaj z... Dwie, mamy dwie opcje, albo się napijemy, albo idziemy do tyłu w krzaki.
Mi się wydaje, że to jest w mieście poukrywane właśnie po jakichś industrialnych częściach, gdzieś w dokach i tak dalej.
Wow!
Nic mi nie jest, nic mi nie jest, nic mi nie jest. Nic mi nie jest, nic mi nie jest.
Double kill.
Rambri, misiu, masz zgłoszoną kradzież na moje auto, w którym siedzi.
To pana, to pana pojazd?
Tak.
To ja bardzo przepraszam, już oddaję.
Fajne. Nie. Mo możesz schować na parking policyjny, żebym to wziął
Nie, no już od... Nie, spokojnie, już, od... już oddaję. Ty k***a konfidencie.
Południowy. Po lewej stronie Cerberusa odbijamy w lewą stronę. The Power Street.
Moją jeden. Mogę spróbować, jeśli trzeba.
Ja ja nie będę koło nich stał nawet.
Mieliśmy ubezpieczyciela, że pan
To kur... O C Waxa se kup, kobieto!
Pan też ćwiczy, O C Waxa.
O C Waxa.
O C Waxa, tak, pan też ćwiczy.
Pan... O C Waxa. Chyba ubezpieczyciela. Nie wiem, ja kupiłem kur... teraz A C P Z U, polecam.
Zabezpieczenie pleców.
Nie, nie, nie! Stop!
Jak będzie potrzebna radiówka, to powiedz.
No tu zasadzka jest! Ja p... Ała!
Kierunek zachodni. Wbijamy na północ. Przejazd po schodach do A Pikero nie.
Jazda!
Co ty mówisz? Long range, long range! Nie, Malcolm nie zrobił, nie!
Ja, ja się zastanawiam.
Malcolm,
ja się zastanawiam, jaki on mundur ubierze. Czy on nie wyjedzie tak na ulicę. Że on munduru nie będzie miał.
Odbił brzuchem szefa, kurwa!
Jeden, Tak, jeden ode mnie szef, jak co poszedł spać, bo musi wstać rano.
Poleciało
Dociskam cię kolanem!
A, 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 wykręcam ci ręce! A, a,
Koniec, deptam cię po głowie.
A, tobie też wykręcam ręce! A, a, o, dzięki, rozkuł mnie!
piętnaście minut.
No nie.
Dobra, jak tam u was, bo u mnie trzech zakutych.
Ej, poddaj się, proszę cię. Bo cię będę musiał zabić.
Gdzie jesteście? Czekaj, bo mnie poddają, czekaj, czekaj, bo mnie poddają. Na jakieś debile, ja p... Czekaj chwilę, pod apartami.
Trzymaj się, mamo.
Do zobaczenia.
Kocham cię, do zobaczenia. No to trzymaj się i co? Jak będziecie czegoś potrzebować, to dawajcie mi znaka.
Ja też cię buziaczkę.
Jasne.
Eee, no dobra.
W rodzinie to nie zginie, trzymajcie się.
Mason Avenue. Mason Tower. Pojazd się zatrzymał. Z powrotem U-turn do północy.
Dostałem jakiś pojazd.
Kleszcz, tak zwany.
Przepraszam, co pan robi?
A przepraszam, co pani robi? Gdzie się lala, co ty myślisz? Oko za oko, ząb za ząb, to jest prawo Hammurabiego, weź s***. Trzeba krótko, bo lala myśli, tak, takich rzeczy się nie robi. Pamiętajcie, tu trzeba twardo, jesteście funkcjonariuszami, tak, twarda ręka.
Jasne. Będę pamiętać, jak się odnosi do kobiety.
Gdzie, gdzie, gdzie znajdują się, gdzie się znajdują? Ma, macie ich?
Bo taki jeden fajny opis.
Ej, ale jak on naruszy, jak on naruszy moją przestrzeń, to ja go mogę pierdolnąć. O kurwa.
Debil.
Ostatni syn Gargamela.
No.
Spokój, Blackcior, Black.
Myślałem, że przyjaciółmi jesteśmy, kurwa. Pójdę na piechotę.
Stary, uważaj, bo balasi się kręcą.
I, i by się się jeszcze kulę dostał.
Zastawa, koniec pościgu. Zastawa!
Jest eksplo, dobijam.
Oła! Tory, tory, tory! Kur... Mać! Buffalo padło jak coś.
Zamknij mordę.
No chcę już chować kasę, nie mam torby. Słuchajcie, zaczekajcie na chwilę, zaraz przyjadę. Nie wyjdę z sklepu. Ja. Ja pier... Utknęliśmy, utknęliśmy.